Cześć i witam Cię w kolejnym odcinku vloga.
Ahoy there!
Jak już widzisz, jestem w domku, wróciłem, urodziny już za mną i tak, nie będzie to może bardzo super, bardzo, bardzo rozwojowy vlog. Mimo wszystko będzie, no, to co czuję, czyli ulga, w sensie ulga, a bardziej taka świadomość tego, że mi się nie chce. I o tym dzisiaj trochę powiem, też bardzo szybko, bo nie mam za bardzo jak się rozwinąć na ten temat. Mimo wszystko przez ostatnie te trzy dni bardzo mało spałem. Przez to, że mało spałem, energia jaką miałem w ciągu dnia była również bardzo mała. W sensie teoretycznie mała, mimo wszystko bardzo dużo jej wykorzystywałem i później po prostu miałem ogromne zjazdy i bardzo mi się nic nie chciało, do tego bolała mnie głowa. I no to się wszystko naraz nałożyło, ale po co ci to w ogóle mówię? Otóż teraz po tych trzech dniach urodzin i tak dalej, jestem w dniu, gdzie nie mam nic, w sensie nie muszę nic zrobić, nic sobie na dzisiaj nie zaplanowałem i jestem w takim dniu zero. Po prostu w pustym dniu. I co mogę powiedzieć? Naprawdę bardzo mi się nie chce i nie chce mi się nic zrobić. Muszę przede wszystkim zmontować wczorajszego vloga, bo nie zrobiłem tego wczoraj i chcę to zrobić dzisiaj. Do tego będę musiał zmontować tego vloga, wrzucić wczorajszego. No i prawdopodobnie parę rzeczy jeszcze sobie narzucę, żeby coś zrobić. Mimo wszystko strasznie mi się nie chce, ale właśnie o tym niechceniu ci powiem, bo to jest szczerze całkowicie normalne, że czasami masz takie dni, że ci się nie chce czegoś zrobić. To jest naprawdę całkowicie normalne. Gorzej jest w momencie, gdy nie chce ci się bardzo często, czyli jest jakiś tam tydzień i w ciągu tych siedmiu dni, w ciągu tego jednego tygodnia nie chce ci się pięć razy czegoś zrobić. W sensie w ciągu pięciu dni masz takie dni, gdzie totalnie nie chce ci się nic zrobić. Tutaj warto się zastanowić, czy takie rzeczy jak sen, dieta, zdrowie, ruch, aktywność jest na odpowiednim poziomie, bo jeżeli bardzo mało śpisz, jesz praktycznie same tłuszcze, w sensie fast foody, tego typu rzeczy, pijesz alkohol, to też naprawdę bardzo źle wpływa na organizm, nie dbasz o zdrowie i w ogóle nie uprawiasz żadnej aktywności fizycznej. Już nie mówię tutaj o chodzeniu regularnie na siłownię, naprawdę nie każdy musi, wystarczy, że pójdziesz na spacer, już to da ci naprawdę dużo, już to dotleni twój organizm i zaczniesz się ruszać, co jest przede wszystkim najważniejsze. No to jeżeli te rzeczy masz w, na bardzo niskim poziomie, nie dbasz o to, to nie dziw się, że później nie chce ci się nic robić w ciągu dnia lub nawet tygodnia lub miesiąca. Takie mamy życie, taki mamy aktualnie czas, więc w pierwszej kolejności wypadałoby zadbać o te filary, później zastanawiać się, czy ci się nie chce, bo jesteś po prostu przeładowany pracą, czy nie chce ci się właśnie dlatego, że masz niezadbane obszary aktywności, snu i tak dalej, i tak dalej.
Ja na ten moment wiem, że mam niezadbane te filary snu i tego typu rzeczy. Mimo wszystko wiem, że dzisiaj pójdę wcześniej spać. Już nie bardzo późno, tak jak ostatnio, tylko pójdę spać w normalnych godzinach, godzina dwudziesta druga, dwudziesta trzecia. Wstanę sobie jutro z rana i będzie naprawdę fajnie. Więc tak, to jest to, co chciałem powiedzieć, naprawdę krótko, ale takie moje małe przemyślenia na dzisiaj, czyli serio, jest to normalne, że czasem ci się nie chce, że potrzebujesz tego dnia takiego spokoju, przestrzeni na to, żeby po prostu posiedzieć samemu ze sobą i odpocząć. Także ja ci na dzisiaj dziękuję i do zobaczenia jutro, jak zawsze, w kolejnym odcinku vloga. Cześć!